Dostawa kurierem wybranych produktów, takich jak wkrętarka Bosch.
Jak wiemy, nowe maszyny, nowe urządzenia, nowe dodatki kosztują bardzo wiele, a własnymi siłami, mając troszeczkę chęci, można wykonać coś prostego przy niewielkim nakładzie finansowym. Takie obciążniki kosztują w zależności od rodzaju, od formy metalowej około 1500 zł przy tej masie, do nawet 2-3 tysięcy gotowy betonowy obciążnik. Sam we własnym zakresie wykonałem takie coś za około 300 zł i w dzisiejszym vlogu pokażę Wam, jak wyglądały prace i poszczególne etapy budowy tego obciążnika. Właśnie majster wziął się za robotę i coś zaczął tworzyć. Tak jak widać tutaj belka zaczepowa jest. Na spawy nie zwracajcie uwagi, bo ze mnie taki spawacz praktycznie jak ksiądz, dopiero się uczę. Także na razie wygląda to tak. A do czego to ma służyć? Tu już troszeczkę rozwieję rąbka tajemnicy, bo szablon jest zrobiony. Otóż zaczynam robić konkretny obciążnik na przedni TUZ, żeby to w miarę wyglądało i służyło. Ma to być forma skręcona po prostu z płyt OSB czy czymś takim stylu. Myślę tu bardziej o płytach meblowych. Gdzieś jakieś ścinki może, czy stare meble uda mi się pozyskać. Wtedy ładne, gładkie ściany mi wyjdą. I mniej więcej takiego kształtu. Jeszcze tutaj ta forma będzie troszeczkę modyfikowana. I tutaj już właśnie belkę zaczepową mam. Także mogę tutaj dokładnych pomiarów już dokonać. O co chodzi tutaj fajnie, żeby mi przez formę beton się nie wylewał. To znalazłem takie krążki metalowe i one ładnie mi uszczelnią i będzie to wszystko ładnie, zgrabnie wyglądać. Tutaj nie zwracajcie uwagi na cienką rurkę, że to ma wytrzymać. Tutaj dodatkowo będzie jeszcze zbrojenie z prętów. Pewnie ze dwie dwudziestki wstawię i albo dwunastki. Zobaczę, co tam znajdę. Jak znajdę jakąś dwudziestkę, to wstawię dwudziestkę między tymi właśnie blachami, żeby to fajnie się trzymało, jak beton zaleje. A to tylko chodzi, żeby odległość trzymało, dystans taki jak trzeba, żeby nic się nie przestawiło przy dalszych pracach z konstrukcją zbrojenia w środku tego obciążnika. Powoli zbliżam się do drugiego etapu, bo już tutaj formę mam zrobioną, jednej ściany jeszcze nie przykręcałem, żeby tutaj sobie nie utrudniać, żeby mieć dobry dostęp, żeby wykonać siatkę zbrojeniową. Zakupiłem 24 metry drutu dwunastki, koszt około 60 zł niecałych. I tutaj mam, jeszcze były kupione Dwa takie sworznie wgrane po 14 zł, to 28 zł, także jeszcze nawet stówki budżet nie osiągnął. No jak doliczyć elektrody i inne takie, to myślę, że w stówce się zamknie. Dobra, przechodzimy do drugiego etapu. Plan jest taki, żeby zbrojenie wspawać tutaj. Myślę, że pręt 12 nie będzie potrzebował takiego grzania, żeby tu wypalić dziurę w tej formie, a jak się troszkę okopci, to wielkiego znaczenia nie będzie miało, zwłaszcza że to będzie formą w tym momencie są te metalowe krążki. Także nie ma co tu dłużej owijać, trzeba ciąć druty. Zacznę właśnie od tej belki i po kolei sukcesywnie będę się dalej przesuwał. Na koniec sobie zostawię wieżyczkę do łącznika centralnego. Już drugi etap budowy, czyli zbrojenie, idzie pełną parą. Tutaj mam już wykonaną siatkę zbrojeniową, obie siatki takie zbrojeniowe. Zobaczcie, tu tylko ją mi zostało przyspawać do tego pręta. Tutaj takie nóżki dorobiłem, żeby się ładnie wszystko operło, nic się nie przesunęło. A czemu ją chcę przyspawać? Żeby to wszystko z tym zaczepem tworzyło jedną całość, jedno zbrojenie i większą moc osiągnie. Tutaj jak widzicie trzy pręty dwunastki wspawałem, to już też myślę, że mocno będzie trzymało te uchwyty w betonie. Nie powinny się wyrwać. Tutaj właśnie leży druga siatka już pospawana. Ja wiem, że wiązana mocniej trzyma, bo jest elastyczniejsza niż ta spawana, ale nie chciało mi się po prostu dużo bawić z tym właśnie wiązaniem, bo każdy co wiąże, to wie, że to troszeczkę się schodzi, a tutaj spawarką to jest cyk, cyk, cyk i mamy gotowe. No i co? Czekam właśnie, ojczulek pojechał tam na tokarce do jednego znajomego wyciąć otwory na wieżyczkę pod łącznik centralny w płaskownikach i jak to przywiezie, to będę pasował właśnie górną siatkę i resztę właśnie towaru. No też tu wiadomo, że między siatkami będą rzuconych sporo prętów, co mi starczy tych pionowych, żeby fajnie to trzymało, tak po 45 cm będę ciął. No i tych obrzynków też troszeczkę, no do tego poznajduję jeszcze troszeczkę złomu, podrzucę, żeby to ważyło. Przede mną kolejny dzień prac. Właśnie dzisiaj rozpoczynam dzień od tworzenia tej wieżyczki. Tutaj to jest tylko dystans, także na to uwagi nie zwracajcie. Na razie sprawuję pierwszy płaskownik. Drugi myślę, że będzie tutaj na powierzchni równej z betonem po prostu. Co będzie wystawać, to na tej powierzchni wspawam kolejny płaskownik. Już to biorę taki może ładniejszy, żeby on całościowo tutaj łączył się. Już będzie zupełnie inaczej. Powiem Wam, że już spawanie mi troszeczkę lepiej idzie. Tutaj na razie jest tylko przypunktowane, żeby nigdzie mnie ściągnęło i zaraz będę leciał z spawem właściwym. Plan jest taki, że będą dwie siateczki. Jedna jest zrobiona, druga Taka, no codziennie to co chwila to nowy pomysł, także tu jest pełno modyfikacji wprowadzanych i ogólnie tak, pierwsza siatka jest zespawana z belką zaczepową i to będzie jedną tworzyć całość. Druga siatka będzie zespawana z wieżyczką i wszystko będzie ładnie połączone, obie siatki takimi pionowymi prętami. Dodatkowo gdzie wieżyczka, tam na pewno będzie jeszcze więcej wzmocnień. Kolejny etap budowy obciążnika już mam za sobą, a mianowicie zrobiłem zbrojenie. Tak jak widzicie, wieżyczka jest solidnie obspawana z każdej strony. No ona też w beton około 15 cm będzie wchodzić, także biedy nie ma, nie powinno się urwać. Tak jak wspominałem, są dwie siatki po 15 cm od brzega. Dodatkowo jest tutaj 14 prętów, 14, może troszkę więcej, około 14 prętów w pionie. Także to też powinno sporo wzmocnić. Mi się wydaje, że tutaj już wiele nie ma co kombinować. Jeszcze tutaj w środku z resztek ze złomu leżącego obok takie w środku wzmocnienie zrobiłem, żeby tutaj jakby to zabezpieczyć główny środek właśnie całej konstrukcji, żeby to się wszystko trzymało. No i teraz właśnie przechodzę do zamknięcia tutaj płytą główną, czołową, ale nie byłbym sobą, jakbym nie zrobił czegoś spersonalizowanego. Nie jest to może W1 Kosa jak na samochodzie, ale tutaj znaczek V Valtry, bo będzie z Valtrą współpracował ten obciążnik przeważnie, bo do Masaja to wiadomo, że on jest za ciężki i nie ma maszyn, przy których by takie obciążenie było wykorzystywane. Także tutaj będzie znaczek na środku. Zaraz pokażę mniej więcej coś takiego, przykręcony. Zaraz go właśnie zamocuję i zamykam skrzynię. Tak to będzie wyglądać. Także tutaj wszystko, cały obciążnik później będzie malowany na czarno, a tą samą fałkę w tym kwadraciku będę malował na srebro. Forma jest już gotowa na przyjęcie betonu. Dodatkowo, jak widzicie, ją wzmocniłem deskami dookoła na poziomo, żeby było to mocniejsze, bo wiadomo, że jak w pionie będzie deska stała, może ją wygiąć. Tutaj już nie ma takiej opcji. No wiadomo, są gdzieniegdzie jakieś szparki, zaraz je klinami pouzupełniam i powinno, mi się wydaje, być w miarę dobrze. Tutaj też dodatkowo te miejsca z obydwu stron są wzmocnione, tak żeby wszystko grało.
Jak widać, forma już jest zalana, także tylko pozostało odczekać jakieś 12 godzin i będę mógł rozkręcać formy, żeby jakieś gdzieś tam zostaną chrębki, to żeby póki całkiem nie wyschnie, je ładnie przyrównać. Wiadomo, tutaj nie jest wierzch idealnie wygładzony, jest ten beton za świeży, musi ze 2 godziny poczekać, się zsiąść i wtedy na mokro fajnie powinno się dać to przytrzeć. Tymczasem ja sprzątam, uciekam na obrządek. Witajcie kolejnego dnia. Już tutaj wstępnie sobie zabezpieczenia formy rozkręciłem dzisiaj i raniutko przed śniadaniem jeszcze przytarłem na gładko, w miarę gładko górę. I tak wygląda zalana forma. Teraz można spokojnie już ją po około 20 godzinach od zalewania rozkręcić. Także od przodu zaczynam i jest kulminacyjny moment całej pracy, gdyż teraz będzie widać efekt. Czy nigdzie żadnych dziurek nie zostało, tak zwanych raków, jak to się fachowo określa. Czy jest dobrze zagęszczony. Mam nadzieję, że tutaj skuchy nie będzie i będzie ładnie. No to ja przystępuję do rozkręcania i zaraz zobaczymy gotowy efekt. Przód już jest, tak jak myślałem się. Tutaj mi ten znaczek tak łatwo nie podda. To go wyskrobię sobie, jak dobrze przyschnie, bo teraz tu nie ma opcji bez uszkodzenia tego wyjąć.
No to tak właśnie wygląda już gotowy odlew. Mam nadzieję, że chyba... Nie no, jest nadzieja, że to będzie w miarę wyglądać. Jeszcze trzeba troszeczkę to może spróbować przytrzeć, ale to trzeba na mokro polecieć. To już później po podniesieniu te doły się to wszystko podstukuje, bo na razie jest to wszystko za świeże. Ale tak to w miarę ładnie wyszło. Nie można narzekać. Tu na mokro delikatnie jeszcze można troszkę to podocierać, to będzie inaczej wyglądać. A ten znaczek to trzeba podłubać, jak już dobrze zastygnie. Minął już tydzień od zalania formy betonem, także uważam, że już wystarczająco związał, aby można było go podczepić i przetransportować w inne miejsce w celu już wykończenia go, detalingu takiego, dopieszczenia, żeby to wyglądało tak jak należy. Także czepiam do ciągnika, zobaczymy, czy coś się nie urwie. Tak wygląda już zrobiony odważnik, ale pierwszą mukę zrobiłem. Już wam pokażę. Za dużo przesunąłem tą wieżyczkę do przodu. No i łącznika tak na styk niestety tylko starczyło. No ale to wiadomo, to się pierwszy raz robi w życiu, to się takich rzeczy nie wie, się wzorowałem na zdjęciach z internetu, jak mniej więcej to ustawić. No i trzeba było po prostu bardziej to do tyłu cofnąć. Albo ewentualnie dać dłuższy łącznik, no to nie jest jakimś tam większym problemem. No ale generalnie jak to wyszło? Jakoś tak w miarę zgrabnie. Teraz co? Tutaj te doły trzeba ładnie wyrównać kątóweczką i można będzie dalej działać przy tutaj obróbce tego ciężarka. Tutaj wokół tego znaczka troszeczkę poodpadały kanty, no ale niestety nie będę już tego szpachlował, bo to by szybko mogło odpaść i by później tak ładnie już nie wyglądało.
To już ciężarek został ładnie oszlifowany, tylko tutaj troszeczkę mi nie wyszło, bo chciałem załagodzić te chremple, no wyszło jak wyszło. Tutaj wiele już nie chcę tego poprawiać, żeby nie pogorszyć. Jest jak jest, więcej nic tu nie zrobię, tu sobie tylko różki ładnie opiłowałem, wyszlifowałem górę. Myślę, że będzie dobrze. Zostało tylko pomalować. Farba chlorokauczuk, wysoki połysk czarny. Zobaczymy, jak to będzie. O, cena 36 zł pucha. Dwie puchy, 72 i 6 zł, czyli 8 dych. Niecałe malowanie, no z pędzelkiem to ponad 8 dych. Także lecimy z tematem. No i właśnie nadchodzi czas ważenia. Ile ten klocek faktycznie waży. No, wyzeruję. Tutaj oczywiście będzie orientacyjna waga razem z paletą. I na paletę przyjmuję jakieś 10 kilo, że ma wagi. A właśnie, takem czuł. Pamiętacie, jak mówiłem, że celuję między 700 a 800? To waga z paletą jest prawie 800 kilo. Jeszcze zerknę. Widły nie dotykają, nie ma mowy, żeby do palety dotykały, ale sami widzicie, że się boję. O, teraz na pewno widły nie dotykają. I masa wynosi 802 kilo z paletą, czyli że jest na bogato, aż nawet zanadto, co chciałem. Nie no, ta czarna fałka to nie może tak być. Piotr, dawaj szpreja.
Jak sami widzieliście, wykonanie takiego ciężarka nie jest niczym skomplikowanym, a w kieszeni nam zostaje dosyć sporo. Za te 2-3 dni pracy możemy zaoszczędzić około 1000 zł i równie funkcjonalny, może nie tak estetyczny, ale funkcjonalny przedmiot wykonać w własnym zakresie. Oczywiście satysfakcja wykonania czegoś własnoręcznie jest nieobliczona, tego się nie da obliczyć, to jest bardzo duża wartość, także zachęcam do wykonywania wszystkiego we własnym zakresie. I taki obciążniczek o wadze około 800 kg można wykonać samemu i będzie służył. To nie jest ostatnia moja produkcja warsztatowa, mam kilka pomysłów, jak mi czas i możliwości pozwolą, będę powoli sukcesywnie wykonywał. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, a na pewno niebawem pojawią się kolejne produkcje.